Cześć, z tej strony Kamil i dzisiaj zgodnie z zapowiedzią kolejny odcinek W R C, a w nim Rajd Grecji. Rajd o tyle nietypowy, że to nie będzie klasa W R C Junior, ale pojedziemy retro klasykiem. Wsiądziemy w samochód Peugeot dwieście pięć G T I z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, no i będziemy mierzyć się z trudnościami w rajdzie właśnie Grecji.
Revving engines and cheering crowds are creating an incredible atmosphere for the start of this rally.
Zobaczymy, jak ta maszyna poradzi sobie na greckich szutrach. Mamy do pokonania pięć przecinek sześć kilometra w dość nietypowej formule, bo będziemy musieli trzymać się wyznaczonych prędkości w danych odcinkach trasy.
Hopefully, the crew lining up at the start now will hold their nerve as they launch into the first stage and the rest of the event.
Minimalna jest wyznaczona to chyba dwadzieścia sześć kilometrów, e, maksymalna to około stu dwunastu do stu trzynastu kilometrów, no i ta średnia pięćdziesiąt sześć.
The target average speed for this stage is fifty-six kilometers per hour.
Tego będziemy starali się trzymać i otrzymujemy oczywiście przez cały czas podpowiedzi od naszego pilota.
Five, four, three, two, one, go. Medium left.
Zaczynamy na początek, tak żeby nie przesadzić też z tą prędkością. Trzeba jechać tutaj ostrożnie.
Hairpin left.
Zobaczymy, czy uda się to wykonać. To nie będzie łatwe, to szczerze mówiąc pierwszy raz mam kontakt z taką formułą jazdy na czas.
Hairpin right. Pick up the pace slightly.
Najczęściej jednak spotykałem, e, się przecież z jazdą jak najszybciej po prostu do mety.
Lower your pace.
A teraz trzeba będzie zwracać uwagę na to, w jaką, z jaką prędkością się poruszamy.
Hairpin left.
No i oczywiście nie zapominając o tym, że warto by było z tej trasy nie wypadać zbyt często i dość technicznie ją przejechać.
Go right here.
Mi się niestety to już na początku niezbyt udaje, bo jak zauważyliście, nawrót w lewo, e, nie udał się tak jak myślałem.
Reduce your pace a little. You really need to reduce your pace.
Miałem nadzieję na wyrobienie się w tym zakręcie. Niestety samochód wypadł.
Reduce your pace a little.
Cały czas otrzymujemy sugestie dotyczące zredukowania prędkości, żeby mieścić się w jak najbliżej w tej wyznaczonej strefie czasowej.
Hard right. Technical section ahead. Good sector.
Zobaczymy. jedenaste miejsce, trzy punkty karne za ten sektor, więc nie najgorzej.
Hard right.
Mogło być dużo gorzej.
Hairpin left.
Lewy nawrót. Udało się go przejechać bez większych problemów.
Hold your current pace.
No i jak widzicie, utrzymujemy tą prędkość, która jest dla tego fragmentu
Hairpin right. You need to pick up the pace a lot. Hard right.
wyznaczona. Teraz drobna korekta, należałoby przyspieszyć, ale jak tu przyspieszać, kiedy mamy ostry lewy przed sobą?
Open hairpin left. Try to maintain this pace.
Hard right.
Teraz prawy, również ostry. Starałem się pomanewrować nieco gazem, tak żeby samochód złapał lekki poślizg.
Hairpin left. Hairpin right.
Teraz niestety się to nie udało. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na naszą średnią prędkość.
Hard left. Increase the pace a bit.
Trzeba, trzeba nieco przyspieszyć.
Hard right. Hard left. Need to pick up the pace a lot.
Te skały po prawej stronie naprawdę niebezpieczne.
Hard left.
Można uszkodzić nie tylko karoserię.
Hairpin left.
Mogłoby przecież obrócić nasz samochód, a wtedy byłyby nie lada kłopoty, żeby wyrobić się właśnie z,
Hairpin right. Make sure you don't come to a complete stop. Hard left.
z tymi bramkami czasowymi.
You were off pace in that sector. Hairpin left.
Jak tutaj. Oj, tutaj niedobrze. szesnaście punktów
Hairpin right. Hard left.
karnych. No, trzeba będzie przejechać następny, następny sektor znacznie lepiej.
Hairpin left.
Dobry zakręt prawy, ale nadal sugestia dotycząca przyspieszenia.
Pick up the pace slightly.
Trzeba wziąć się w garść.
Hold your current pace. Hard left.
Teraz utrzymać prędkość.
Medium right. Need to pick up the pace a lot.
Fragment, na którym zakręty są nieco łagodniejsze.
You really need to reduce your pace. Hard left.
Ale teraz kolejny lewy. Niebezpieczny.
Hold this pace.
Trzymam się tej prędkości. Oleż, tam było blisko tego, żeby a nasz samochód spadł z tej skarpy.
Pick up the pace slightly.
No i rozbił się, dachując.
Reduce your pace.
Całe szczęście udało się opanować maszynę i pozostać na trasie. No,
Good sector.
jak teraz? O, super, wskoczyliśmy na trzecią pozycję.
Hard right.
Tylko dwa punkty e, karne.
Drop your pace slightly.
Dobrze, dobrze, nieco zwolnię. Zgodnie z zaleceniami
Increase the pace a bit.
naszego pilota. Teraz powinienem jednak
Hairpin left.
poszukać możliwości przyspieszenia. Nawrót, ale kamienie. I dotkliwie
Keep this pace.
pokiereszowały naszą tylnią prawą oponę.
Lower your pace.
Całe szczęście nie została ona przebita.
Hard left.
Jedziemy dalej.
Ale jak widzicie, na trasie po lewej, po prawej stronie znajdują się te kamienie, na które trzeba zwracać uwagę.
Drop your tempo by a lot. Hairpin left.
Teraz przydałaby się jakaś właśnie podpowiedź dotycząca prędkości.
Reduce your pace.
Powiedział, żeby ją zredukować, więc ją zredukujemy, okej, no nie ma sprawy.
Drop your tempo by a lot. Hard right.
Nie jestem też przyzwyczajony do takiego zwalniania, szczególnie kiedy widzę przed sobą prostą, na której mógłbym poszaleć.
Keep right, over finish, hard left to stop.
No i jak to wygląda? Tu chyba będziemy pięć punktów, nie najgorzej, ale czy to nada nam miejsce w pierwszej dziesiątce? No tego jestem bardzo ciekawy. Zaraz się dowiemy. Podjeżdżamy do Marshalla. dwadzieścia sześć punktów karnych łącznie za ten odcinek. Czy to dużo, czy to mało, nie wiem, bo dopiero pierwszy raz udało mi się jechać, e, taki właśnie, mm, taki właśnie konkurs, <laughs> można powiedzieć.
What a great position for the opening stage of this event. Seems like this pairing are dialed in and ready to take on the competition.
E, dwadzieścia sześć punktów karnych daje nam drugą pozycję. Edwards jest pierwszy, Japończycy na miejscu trzecim, ale tam jest minimalna różnica, e, tych punktów. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Wszystko jest naprawdę na styku, więc w drugim przejeździe będzie trzeba niezwykle uważać już od samego początku, skupić się wyłącznie na tych sugestiach dotyczących tej prędkości. Fajny to jest... E, Fajny jest to taki rodzaj przejazdu, aczkolwiek nie ukrywam, że brakuje mi nieco tych emocji związanych z obserwacją lewego paska, tej pozycji lidera aktualnej i troszeczkę ścigania w samym ściganiu. No trudno, być może powinienem też właśnie czerpać frajdę z takich różnorodnych rajdów, więc spróbujmy, przejdźmy do drugiego etapu, zobaczmy, jak tym razem uda się przejechać. Jeszcze tylko szybciutko oczywiście rzut oka na to, jak wygląda nasz samochód, czy należą się jakieś naprawy.
Car has taken a few knocks in that last loop.
E, tylko bodywork, czyli tylko karoseria. Możemy poświęcić na to blisko sześć minut i tysiąc czterysta kredytów, więc robię to. E, no i będziemy przechodzili do kolejnego O S A pięć przecinek sześć kilometra, no wzniesienia, suma wzniesień tysiąc sto metrów, więc naprawdę będą te różnice wysokości ogromne.
Looks like you're in a good rhythm right now and you've set some great times in that last loop. And you're climbing the event table. Keep it up.
Całe szczęście, pogoda będzie nam sprzyjała słonecznie, więc też mam nadzieję, że będzie w miarę bezpiecznie.
Well, it's been a brilliant show of driving so far in this event, and we are now at the final stage for these crews.
Zakładam słuchawki, oczywiście minimum speed pięćdziesiąt cztery, ten cel,
Who will come out on top? Let's wait and see.
The target average speed for this stage is fifty-six kilometers per hour.
czyli pięćdziesiąt sześć.
Five, four, three, two, one, go.
Zobaczymy, czy to uda się utrzymać. Ruszamy i słuchamy tego, do, co do powiedzenia ma pilot.
Hard right. Hard left.
Ostry zakręt prawy.
Reduce your pace a little.
Okej. Na razie jest jeszcze daleko do tego punktu kontrolnego, więc skupianie się na, e, na tej prędkości może powiedzmy, że na tym etapie nie jest aż tak istotne.
Try to maintain this pace. Go right here. Need to pick up the pace a lot.
Tym bardziej, że właśnie tu trzeba będzie nieco nadrobić, bo oczywiście samochód był bliski zatrzymania się na tym ostrym zakręcie.
Hard right. Increase the pace a bit.
A, nie łatwo powiedzieć, trudniej jest zrobić, tym bardziej, że
Increase your pace.
przed nami dość spore wzniesienie.
Hard right.
Ojojoj, ależ dotkliwie
Need to pick up the pace a lot.
ucierpieliśmy przy tym kontakcie z kamieniami. Ten samochód
Hard left.
wyjątkowo mocno to odczuł. Czuć też to było na kierownicy.
Medium right.
Teraz prawy
Hard left.
i lewy. Całe szczęście mamy tutaj barierkę po prawej stronie. Ona ratuje przed tym, żeby samochód nie spadł w dół.
That sector was great.
Świetny sektor, tylko jeden punkt karny. Troszeczkę szczęśliwie, bo te podpowiedzi dotyczące mm, średniej prędkości przed samym e, punktem kontrolnym no, się nie pojawiały, więc
Lower your pace. You really need to reduce your pace. Hard left.
wtedy trzeba nieco e, przycelować. To jest z tym akurat e, ciekawe, nie ukrywam.
Keep this pace. Hard right.
Mimo że może jakimś wielkim fanem tej formuły nie zostanę, to jako taka właśnie ciekawostka, miło, że pojawiła się w W R C.
You really need to reduce your pace. Hard left.
Pewnie bardziej doświadczeni gracze powiedzą, że to już było i to nie raz.
Drop your pace slightly. Hard right. Twisty section.
Być może dla mnie jest to swego rodzaju nowość
Hairpin left. Hairpin right.
i to nowość całkiem miła, tym bardziej miła, kiedy udaje mi się pierwszy sektor przejechać jedynie z jednym punktem karnym.
Hairpin left. Open hairpin right.
Ależ teraz seria ostrych zakrętów, te serpentyny pod górę.
Great work. Hairpin left.
Kolejny przejazd prawie idealny, jeden punkt karny.
Don't come to a stop or we'll be penalised. Hairpin right.
Teraz muszę przyznać, że wyszło mi to tak mocno przypadkowo, bo bardziej skupiłem się na tym, żeby z trasy nie wypadać,
Medium right. Hard left. Hard right. Hard left.
aniżeli kontrolować e, średnią prędkość przejazdu.
Increase your pace.
No i teraz należałoby podkręcić. No i są ku temu warunki.
Hard right.
Jest troszeczkę więcej otwartej przestrzeni.
Hairpin left. Hairpin right.
Nie spodziewałem się aż tylu nawrotów.
Open hairpin left. Need to pick up the pace a lot. Open hairpin right.
No jeżeli mamy się trzymać pięćdziesięciu sześciu kilometrów, to należy przyspieszać, ale należy też szybciej pokonywać te ostre zakręty, a to nie jest wcale takie łatwe.
Hard left. Hairpin left. Hairpin right. Hard left.
Chyba tutaj będzie naprawdę sporo, e,
Remember, the target average speed for this stage is fifty-six kilometers per hour.
właśnie, całkiem sporo karnych punktów, aż dwadzieścia dwa na tych serpentynach. No i teraz trzeba będzie uważać, może przejechać kolejny, e, fragment idealnie.
Hard left.
Zdobyć jeden albo najlepiej zero punktów karnych.
Pick up the pace slightly.
Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, żeby przejechać na zero.
Drop your tempo by a lot. Hairpin left. Hairpin right.
No nie ukrywam, że przeszkadzają mi w tym te ostre zakręty. Gdyby było troszeczkę więcej prostych, takich jak te, można by było nadrabiać ewentualne straty czasowe.
Hold your current pace. Medium left.
Tymczasem właśnie nie udaje się tego zrobić na dodatek.
Reduce your pace a little. Hairpin left.
Na dodatek właśnie trzeba zwracać uwagę na to, co dzieje się na poboczu.
Hold this pace. Hairpin right.
Dobrze, na razie mamy dobrą prędkość. I teraz ostatnie już metry.
Over finish to stop.
Trzymać się tych pięćdziesięciu sześciu. Trzy sekundy. No zobaczymy. Trzy punkty. Trzy punkty, czy one dadzą nam miejsce w pierwszej dziesiątce? Oby, oby tak. Na więcej nawet nie liczę, szczerze mówiąc. W tym formacie mam nadzieję na taką zdobycz punktową. To by wystarczyło. dwadzieścia siedem punktów. No dużo, no dużo, tym bardziej, że nadzieje były ogromne w związku z tym pierwszym, e, drugim sektorem. Tam było naprawdę fajnie, a skończyło się na miejscu piątym.
A tough rally for all involved. As this car crosses the line, we'll go now to see where they've placed in the grand scheme of the event.
Okej, nie jest najgorzej, aczkolwiek mogło być zdecydowanie lepiej. E, zobaczmy. Ogólnie w mistrzostwach miejsce drugie, pięćdziesiąt trzy punkty. No, nie mogliśmy chyba liczyć na to, żeby wyprzedzić Anglików w klasyfikacji ogólnej, gdyż oni zdobyli tylko trzydzieści pięć punktów na dwa, na dwa etapy, osiemnaście punktów zdobytych. Myślę, że i tak należy to wpisać jako sukces, tym bardziej, że ten kontakt z tym samochodem nie jest zbyt częsty.
A sigh of relief and a place on the podium for these teams that get to enjoy a moment of celebration before doing this all over again. From first to third, we have Edwards, Crash, and Hume.
Rajd Grecji to jest nowość dla mnie, więc myślę, że jest całkiem przyzwoicie.
As the winners finish celebrating on the podium, it won't be long until everyone's minds turn to the next round of this championship.
Piąte miejsce w generalnej klasyfikacji rajdów tego typu.
And what lessons can be learned, what problems
Jeszcze kilka podsumowań. Możemy zakończyć event. Spójrzmy, jakie informacje będą mieli do przekazania nam e, nasi mm, członkowie sztabu, e, jak i e, włodarze.
I've got some good news for you.
No oczywiście informacje dotyczące finansów, e, miejsc. No tutaj nie mieliśmy mm, okazji pojechać w innym evencie, w którym mogliśmy wziąć udział w tym tygodniu. No nie da się tutaj rozdwoić, trzeba patrzeć na to, na co właśnie moglibyśmy, w czym moglibyśmy brać udział. Najbliższy rajd, w którym fajnie by było wystąpić, to szesnasty tydzień, no i Junior W R C Championship Rajd Chorwacji. To jest zdecydowanie nasz cel numer jeden. Powinniśmy na to zwrócić uwagę. Owszem, będzie trwało to dwa tygodnie. Będzie trzeba mm, pojechać pełen e, Pełne dwa tygodnie, żeby to zaliczyć. No i chyba, no i chyba to będzie najlepszym rozwiązaniem. Znowu wsiądziemy do Forda Fiesty. A tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za ten wspólny rajd. Jakże dziwny, inny niż wszystkie. Ta formuła naprawdę e, mnie zaskoczyła. Mam nadzieję, że część z was e, też. Życzę wam e, też jak najlepszych wyników, ale spróbujcie sobie e, także nieraz pojechać właśnie coś nowego. E, ja pojechałem i nie żałuję, było całkiem sympatycznie. Trzymajcie się, na razie, cześć.